No to dzisiaj będzie troszkę o plastikowych dętkach, nowych pedałach i krzywym rowerze. Zapraszam. I no mi tu nie pyskować. <laughs> Opuściłem Gliwice, które takimi opłotkami przejechałem. Powinno być już spokojniej. A najgorzej to było się przez Bytom przebić. Pojęcie drogi rowerowej w Bytomiu jest specyficzne. Kończy się, zaczyna nie wiadomo gdzie i po co i w zasadzie to ich nie ma. Także lepiej w sumie jechać po prostu ulicami. No cóż, nie będę ukrywał, że przechodzący aktualnie fronty burzowe przez mój region popsuły mi troszkę plany na ten weekend. Były jednak zdecydowanie bardziej ambitne niż kręcenie się po okolicy. Ale tak to bywa z planami, sami wiecie. Zresztą też nie będę za bardzo narzekał, bo fajnie, że w ogóle da się jeździć. Niektórzy pytają o tą dętkę TPU, jak ja to mówię, plastikową. Jak się sprawdza, czy coś się dzieje, czy polecam. No polecać na razie nie będę, bo zdecydowanie za krótko jej używam. A ja nie lubię tak po miesiącu mówić, o to jest super. Chyba że coś faktycznie jest super. <laughs> Ale no na razie odpukać zero problemów. Jak założyłem, Napompowałem, nic się nie dzieje, żadnych przebić, żadnego nieautoryzowanego schodzenia powietrza. Fajnie ciśnienie trzyma. Spokojnie tydzień, może i dłużej, nie wiem, bo ja średnio co tydzień sobie i tak dopompowuję tam do tego ciśnienia, które ja lubię mieć. No a przy tym wszystkim jest naprawdę lekka. No słuchajcie, 40 gram za dętkę, można powiedzieć, trekkingową, gdzie wylajtowana szosowa, ale butylowa waży o wiele więcej. No to różnica jest znaczna, naprawdę. Natomiast cena. Ja, jak pierwszy raz o tych dętkach mówiłem, powiedziałem, że porównywalna z ceną zwykłej dętki. No, przepraszam Was, wprowadziłem w błąd. Zapłaciłem 77 zł za dwie sztuki, więc no zdecydowanie drożej niż zwykła dętka butylowa. Z drugiej strony i tak taniej niż to, co można kupić na polskim rynku. Tubolito ponad stówkę jedna sztuka. No i tak jak wspomniałem, w porównaniu do tradycyjnej butylowej dętki, no czuć jednak różnicę w jeździe, że jest lżej, że łatwiej się to toczy. Może nie jest to różnica jakaś ogromna, ale dla mnie przynajmniej zauważalna jest. Także jak macie te 4 dychy przykładowo i chcecie spróbować, ja się na razie nie zawiodłem. Aczkolwiek jak wspomniałem, no nie powiem wam kupujcie, będzie super, bo nie wiem, na co traficie. Aha, ja mam wentyl plastikowy, zawór zdaje się wklejany, no i nic się z tym nie dzieje. Miejscowość Nezdrowic. Niezdrowice. <laughs> Niemieckie nazwy się tu pokazują przy polskich. Chyba gdzieś za granicą jestem. O, na razie fajna pogoda. Cień lasu uprzyjemnia jazdę, bo paruje to wszystko, co wczoraj poleciało. Fuh. Ale jest fajnie.
Miejscowość Ujazd i ruiny, które już Wam kiedyś pokazywałem. Wchodziliśmy na górę. Więc kto zainteresowany, to odsyłam do filmu. A korzystając z okazji jeszcze rzut oka na pedały nowe. Mówiłem, że chcę spróbować czegoś trochę odmiennego od Shimano, więc dosyć szybko odrzuciłem luki, które mi parę osób polecało. Zastanawiałem się mocno nad krankami, albo ubijaczki, albo model Kendy, ale ostatecznie stanęło na Time'ach. Model XC4, Time Attack. Kranki, sporo osób pisało w różnych komentarzach na różnych forach, że bardzo szybko łapią luzy, że bardzo często trzeba serwis zrobić. No nie wiem, jaka prawda, może kiedyś jeszcze kupię i wypróbuję te ubijaczki. Bardzo minimalistyczne, <laughs> więc z jednej strony fajnie, bo leciutkie, małe, a z drugiej no podparcia tam dużo nie ma. W tych tajmach fajna powierzchnia podparcia, klasyczne wpinanie. Bloki są trochę większe chyba niż w Shimano. Na razie fajnie działają, nic się z nimi nie dzieje. Zobaczymy gdzieś po dłuższym czasie, to dopiero druga jazda bodajże, więc nie ma się co dziać. Dobra, ja sobie coś przegryzę, odpocznę tu w cieniu i lecimy dalej. W miejscowości Stary Ujazd wyczaiłem taki podjaździk. Ciąg pieszo-rowerowy. Niezły jest. Samochody też jeżdżą, nie wiadomo dlaczego. Może można, nie znam się. Widocznie mnie ten znak pieszego i rowerzysty zmylił. O, 10%. Takim fajnym wąwozem.
Nie podobają mi się te chmurki. <laughs> Może być ciekawie. Taki pałacyk, dworek, pieron wie co to. Zalesie Śląskie. W kierunku na Czarnocin. To o co chodzi z tym krzywym rowerem? Żeby nie było, że jakiś clickbait. Nie wiem, czy to na kamerze zauważycie, bo najlepiej to widać, jak się na rower wsiądzie, zacznie jechać i od razu idzie to też wyczuć, ale prawa strona kierownicy jest, można powiedzieć, leciutko wysunięta do tyłu, podczas gdy lewa przesunięta w przód. Tak jakby była kierownica skrzywiona. Mostek, środek mostka względem przedniego koła jest równo. Nawet mógłby być lekko w prawą stronę, ale wtedy to skrzywienie kierownicy widoczne jest jeszcze bardziej. A co tu się stało, możecie zapytać. To słuchajcie tej historii. Środek nocy, dosyć szybki zjazd, brak oświetlenia ulicznego, tylko lampka w rowerze i nagle wyrasta przede mną taka wysepka z wysokim krawężnikiem. Przypierdzielam w to z całej siły przednim kołem. Jak to się stało, że się nie wywróciłem, że się nie zabiłem, nie potłukłem, nie połamałem? Nic, dosłownie nic mi się nie stało tam. Wyrzuciło mnie razem z rowerem. Przeskoczyłem po prostu nad tą wysepką i zatrzymałem się za nią. Sprawdziłem, że nic mi nie jest. Pojechałem dalej. No szczęście głupiego po prostu.
Ale jak się później okazało, po powrocie do domu nie obyło się bez szkód. Po pierwsze, przednie koło wgniecenie na obręczy, nie dało się tego wycentrować. Musiałem przeplatać to koło. No, uznałem, że nawet te kilka stów, które trzeba zapłacić, to i tak niewielka cena, bo mogło się skończyć naprawdę źle. Także przyjąłem to na klatę, że tak powiem. Ale od tamtego czasu pojawiło się też jakieś przesunięcie w geometrii. Nie wiem, czy widelca, czy ramy. Nie mam tego jak sprawdzić, bo musiałbym kupić widelec. Czyli kilka stów wydać, licząc, że to on jest winny, bo jeśli nie, no to zostanę z widelcem, który mi do niczego nie będzie potrzebny. Jeśli to rama, no to tu już nic nie zrobię. Poza wymianą ramy oczywiście. Na pewno nie jest to wina ani mostka, ani kierownicy, bo kierownica jest zmieniona przecież, a na oryginalnej było to samo. Z mostkami też kombinowałem. No i mam zagwozdkę i też pytanie do Was. Co byście zrobili? Teoretycznie jeździć się da, bo jeżdżę, ale przez to, że jest to lekkie przesunięcie, to o te milimetry muszę lewą rękę wyciągać dalej. Co nie jest dobre ani dla ręki, bo łatwiej drętwieje, ani dla pozycji na siodełku, bo jest nierówna, więc jakieś bóle pleców się pojawiają. No przez to skrzywienie nie idzie ustawić się idealnie na rowerze. Opuszczam zimną wódkę, chociaż zimną wódką mnie tu nie częstowali. Ciepłą też nie zresztą.
Sieroniowice. Taka miejscowość. A ja pomyliłem drogę, muszę zawrócić. Teraz jest dobrze. Co to ja? Aha. Krzywy rower. Czyli wiem, że coś jest nie tak. Pytanie, co z tym zrobić? Najlepiej by było po prostu rower sprzedać, no ale wiedząc, że ma jakąś potencjalną wadę, ja nie potrafię go komuś wcisnąć jako w pełni sprawny. A znowu sprzedawać po znacznie zaniżonych kosztach żaden interes dla mnie. Tak więc na razie musi ze mną zostać. Chociaż o zmianie myślę, nie powiem. To już 23 tysiące kilometrów, 3 lata. Sporo za nami, sporo tras, sporo przygód. No ale chętnie by człowiek już spróbował czegoś innego. No i mógłbym kupić ten widelec, zaryzykować, licząc na to, że rozwiąże on problem i wtedy mogę rower sprzedać jako w pełni sprawny. Dołożyć znaczną, znaczną sumę, no bo wszystko teraz jest o wiele droższe niż te 3 lata wstecz, kiedy kupowałem Silexa. Ale mógłbym też zrobić tak, że od razu kupić sobie frameset. I powiem wam, że ten pomysł mi się bardzo podoba. Kupić frameset jakiś fajny i z Silexa przełożyć graty, koła, napęd. To wszystko, co jest dobre, sprawne i działa. Bo wtedy, mając cały ten frameset, mógłbym wziąć z niego widelec, przyłożyć do Silexa i wiedziałbym, czy to on stanowi problem, czy nie. Bo jeśli to problem ramy, to dupa zbita, że tak powiem, tak? Dlatego pomysł, żeby od razu kupić ramkę z widelcem, bardziej do mnie przemawia, pomimo że będzie to droższe, niż żeby kupować na początek sam widelec, który być może nic mi nie da. I tu pytanie do Was, jak Wy to widzicie, co Wy o tym sądzicie, co Wy byście zrobili?
Święty Krzysztofie, pomóż mi wjechać pod tą górkę. Jakby nie było mój imiennik, więc jakieś dodatkowe punkty chyba mam u niego. <laughs> Na mapie zaznaczone grubszą żółtą linią jak normalne drogi asfaltowe. No nie wiem, czy dopiero mają wybudować, czy już się tak zestarzała, że została siutruwa. <laughs> Dopiero jak się jest bliżej, to człowiek widzi, jakie to są kolosy. Huh. Fatalna droga, ale przynajmniej jest cień lasu. Więc chwila oddechu. Uff. Ani nie trzeba być na Pomorzu, ani nie trzeba jechać ultra, żeby sobie pojeździć po płytach betonowych. <laughs> No i zbiornik Kozłowa Góra na 150 kilometrze. Do domu ze 12 jeszcze. Czyli tak lajtowa traska dzisiaj wskoczy. Bardzo przyjemna, chociaż nie szosowa. <laughs> Były jednak odcinki leśne, szutrowo-kamieniste i było trochę bardzo złych asfaltów. Teoretycznie wszystko na szosie na upartego pojedziecie, ale sami wiecie, że żadna w tym przyjemność, także polecam jednak ciut szersze gumy na ten wypad. I co? Tyle z mojej strony. Jeśli obejrzeliście, to dzięki. Jeśli nie, świat się nie zawalił. Trzymajcie się zdrowo, kręćcie jak jest okazja i do zobaczenia w kolejnym materiale, a może gdzieś na trasie bądź szlaku. Hej!